Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia kolejnego raportu na nadchodzący tydzień, drugi już w tym roku. Nagrywam ten materiał na Cyprze, w pięknym miejscu, ciepłym bardzo w tej porze roku. Na Cyprze ponoć według mitów narodziła się Wenus u wybrzeży Cypru, niedaleko Pafos, właśnie tu gdzie jestem. Ale też ciekawa bardzo ciekawostka, jak ktoś był tutaj na Cyprze kiedykolwiek, to mógł zauważyć, że tu jest bardzo dużo kotów. I właśnie na Cyprze znaleziono w stanowiskach archeologicznych pierwsze, najstarsze ślady kota domowego, udomowionego kota domowego, którego tu ślady właśnie zauważono 9,5 tysiąca lat temu. Już pierwsze koty się tu pojawiały na Cyprze. Co nas czeka w tym ciekawym tygodniu? We wtorek Merkury będzie w kwadraturze z Neptunem. Jest to aspekt, który już się pojawił dwukrotnie w ostatnim czasie, dlatego że w ten aspekt związany był z retrogradacją Merkurego. Merkury ostatnio cofał się, więc to już jest trzecie przejście tego aspektu. Merkury, który ma nieharmonijną relację z Neptunem, bardzo uruchamia takie procesy typowe dla działania takiego bardzo lekkiego, dziwnego, odjechanego, transcendentnego, typowego dla artystów, dla ludzi zajmujących się sztuką, mającego niezależny umysł, ale taki trochę pokręcony, trochę dziwaczny, trochę taki ekscentryczny, dlatego że Merkury, rządząc myśleniem i procesami mentalnymi, pod wpływem Neptuna ulega takiemu wykrzywieniu, takiemu działaniu trochę dziwacznemu, czyli ten sposób myślenia, patrzenia na rzeczywistość jest taki odmienny i dziwaczny, ale dzięki temu możemy eksplorować pewne obszary naszej duszy, naszego świata, naszych emocji, do których nie mamy na co dzień dostępu. We środę Słońce w trygonie z Uranem. Aspekt, który sprzyja poczuciu wolności, swobody, kreatywności, niezależności, przestrzeni osobistej, czyli pozwala nam patrzeć na rzeczywistość z pewną lekkością, swobodą, luzem. Oraz Mars, który będzie w sekstylu z Saturnem, czyli taki kolejny przejaw, moglibyśmy powiedzieć, kontroli mocy. Mars w harmonijnej relacji z Saturnem pozwala nam realizować nasz potencjał osobisty, wolność, siłę, energię, moc, kreację, odwagę. Czyli dzięki temu możemy lepiej sobie radzić z naszymi słabościami, kompleksami, uzależnieniami, deficytami, kompleksami. Ten aspekt i plus to Słońce w sekstylu z Uranem, w trygonie z Uranem pozwala nam tę energię, pozytywną energię naszego umysłu wykorzystać. We czwartek nów Księżyca w znaku Koziorożca.
W bardzo ciekawy taki moment, bo nów z reguły nam się kojarzy ze zdarzeniem bardzo pozytywnym, prawda? No bo często mówimy, no na nowiu zaczynamy, coś kreujemy, rozkręcamy, uruchamiamy. Czyli dla wielu osób nów ma pozytywne skojarzenia. Ma skojarzenia wniosące pewne szanse, możliwości. Natomiast tutaj może to nie być takie oczywiste. Dlaczego? Ponieważ według astrologii tradycyjnej Księżyc w znaku Koziorożca, w którym właśnie ten nów mamy do czynienia, jest w nieharmonijnej relacji. Dlatego, że jest to tak zwane wygnanie Księżyca. Księżyc lubi znak raka. W Koziorożcu jest w pozycji nieharmonijnej dla siebie i niekorzystnej, mówiąc językiem astrologii tradycyjnej. Więc to ten nów wcale niekoniecznie musi być zdarzeniem szalenie przyjemnym. No ale my szukamy w tych naszych wydarzeniach astrologicznych szans, a nie powodów do straszenia, czy obaw, czy lęków. Więc popatrzymy na to zjawisko w pozytywny sposób. Czyli wszystko to, co jest w nas słabe, trudne, nieprzerobione, pełne kompleksów, lęków, blokad, nieprzerobionych procesów osobistych, ma szansę wystartować z nową energią, czyli nie wiem, na przykład decyzja o jakimś kursie, terapii, o zajęciach, o warsztatach, o zmierzeniu się z własnymi słabościami i lękami, o przerabianiu naszych własnych problemów w zgodzie z potencjałem osobistym. Bardzo dobry moment, pod pewnymi względami oczywiście, jeżeli popatrzymy na to w ten sposób. W piątek Mars w trygonie z Jowiszem, czyli energia marsowa, waleczna, agresywna, wejdzie w relację harmonijną z Jowiszem, czyli wspierającym bardzo aspekcie, czyli niosącym pozytywną energię, szanse, możliwości. Czyli daje nam to pewną okazję do tego, żeby przerobić coś, uwolnić się od naszych słabości, ale też i dać moc i siłę i odwagę w naszych działaniach i w naszej codziennym życiu. Czyli generalnie jest to szansa, jest to okazja do tego, żeby uruchomić swój twórczy potencjał. W końcu Jowisz daje nam tą siłę i moc w działaniu, tę energię, dzięki której możemy sobie lepiej radzić z tym wszystkim, co jest w nas słabe i trudne. Bardzo się to przyda nam, tym wszystkim, którzy teraz na początku roku zmierzają się z jakimiś dużymi wyzwaniami zawodowymi, biznesowymi, towarzyskimi, również wyzwaniami o charakterze relacji, przerabiania różnych lekcji, więc to jest bardzo dobre dla naszej mocy, siły osobistej, dla naszych potencjałów które posiadamy. W niedzielę Merkury wchodzi w znak Koziorożca. Zwykle nie zwracalibyśmy może na to uwagę, no bo cóż tam w końcu Merkury co 20-30 dni zmienia znak zodiaku. Natomiast o tyle ma to znaczenie, że Merkury wychodzi ze Strzelca, ze znaku, w którym jest na wygnaniu, bo Merkury rządzi bliźniętami, czyli w Strzelcu był w niekorzystnej pozycji. A w Koziorożcu bardzo dobrze. Znaczy no neutralnie powiedzmy. Z tym, że to wejście Merkurego w Koziorożca po prostu wzmocni nasz potencjał umysłowy, intelektualny, mentalny, czyli będzie łatwiej nam planować, zarządzać, myśleć, kreować, tworzyć różnego rodzaju zjawiska. Czyli bardzo ciekawy, obfitujący w ważne wydarzenia, w ciekawy tydzień. Przypominam o tym, że cały czas w sprzedaży jest horoskop na 2024, czyli ta moja książeczka niebieska, którą doskonale kojarzycie. Wydaję ją od 98 roku. 25 lat, 26 lat już wydawana jest ta moja prognoza na nadchodzący rok. I do tego warto jeszcze dorzucić astrokalendarium na ten właśnie 2024, co nas czeka, jakie układy, jakie zdarzenia, jakie procesy astrologiczne, kosmiczne. Zapraszam serdecznie. We środę spotkanie na Facebooku, horoskop na 2024, Polskie Towarzystwo Astrologiczne, jak co roku organizuje wykład. No i będę o tym mówił, co nas czeka w tym roku właśnie. Wydarzenia, układy, ingresy, procesy, ważne horoskopy, co nas czeka w tym roku, zapraszam serdecznie. Przypominam, że niedawno też w sklepie pojawił się kurs astrologii medycznej. Ci wszyscy, którzy interesują się astrologią i medycyną, zapraszam serdecznie. Fajny, ciekawy temat, zdrowie i astrologia. Jeszcze do 13 stycznia jest okazja, żeby zapisać się na kurs Ja, Ty, Relacje, Związki, Partnerstwo, warsztat wyjazdowy w Nałęczowie, który organizuję na wiosnę. Będzie mieć miejsce na wiosnę w marcu i jest okazja teraz, żeby za dobrą cenę ten warsztat zapisać się. Zapraszam serdecznie tych wszystkich, którzy interesują się rozwojem osobistym. Szkoła Astrologii również startuje w lutym już niedługo. Ci wszyscy, którzy chcą poznawać astrologię, poznawać jej potencjał, rozwijać się w kontekście również i zawodowym. Chcą poznawać to, jak można pracować z człowiekiem, jeżeli chodzi o astrologię, w jaki sposób możemy rozwijać ten swój potencjał. Zapraszam serdecznie. Szkoła Astrologii Solarius, 28, no nawet właściwie 30 kilka lat moich doświadczeń zawodowych, jeżeli chodzi o pracę z astrologią, z horoskopem. Zapraszam serdecznie.